Kamil, ja nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Facet spóźnia się około pięć minut, naprawdę się stresuje. A co jeżeli powiem coś głupiego? A co jeżeli mnie walnie? Ja naprawdę nie jestem do gotowy.
Spokojnie, znam Nieśmiesznego, naprawdę równa morda. Gwarantuję ci, że będzie chciała z tobą zrobić kolabo i nie ma się czego ba...
Moi drodzy, czas to pieniądz! Gdzie moja herbata?
Tutaj, panie Nieśmieszny.
Co to jest? Ja się pytam, co to jest?
Pańska herbata, tak jak pan prosił.
Prosiłem o owocową, a ta jest zielona! Chodź tu!
Nie, proszę, nie! Panie Nieśmieszny, ja mam dzieci. Czyli twierdzisz, że gadanie z tym typem jest całkowicie bezpie... Gdzie ty uciekłeś?
Wypuśćcie mnie, kurwa!
Ale co ty... Au! <laughs> O, Kamil chyba zmiażdżył mi żebra. Pomóż mi!
E, wiesz, Bartolo, bardzo chętnie, ale wiesz, dzisiaj jest pracowity dzień, no wiesz, czas to pieniądz, nara!
Ty pi...